Siema, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek top 5, tym razem top 5 walk, które raczej się nie wydarzą, ale byłyby mega mocne. Dodatkowo, jeżeli będzie tutaj 5000 polubień, to zrobię Wam maraton top 5. Walka numer 1 to chyba walka, którą każdy chciałby zobaczyć, czyli Isamu kontra Fubu. Mocna geneza konfliktu. Isamu na PGA niejednokrotnie mówił ubu dubu jebać Fubu, Fubu był też wkurwiony, Fubu też napsuł trochę krwi Isamu, nie wiadomo, jak to wszystko by wyszło w oktagonie, ale wiem, że na pewno wielu by obejrzało. Major Suchodolski kontra Kononowicz. Mega mocna walka. Chciałbym w chuj zobaczyć, jak się biją. Po prostu. Tak o, od buta. Mój wspólnik Krzysztof Rozpara kontra Dymy. No, fizycznie walka jest niemożliwa, bo wiadomo, dym to jest jakby stan gazowy, a on jest człowiekiem, więc to się nie wydarzy. JJ Joker kontra Damian Eru. To po prostu walka legend. Tak po prostu też chciałbym to zobaczyć. Chociaż wiem, że to już na pewno, no kurwa, to już się nigdy nie wydarzyło, ale zobaczyłbym to. I Nitro kontra Maja Staśko. Zobaczyłbym tę walkę, no ale wiadomo, że ona się raczej nie odbędzie. No bo po prostu jest to fizycznie niemożliwe. Chociaż chuj wie, nie wiem. Ale to raczej niemożliwe. Nie.